Dzień dobry. Dzisiaj nie kawa, tylko woda, bo drugą kawę piłem w studiu. Dzisiaj robiliśmy dużą sesję kulinarną i tam wypiłem kawę. Nie z Wami, ale cały czas o Was myślałem, a właściwie myślałem o jednym komentarzu. Wczoraj pod jednym z filmów pisaliście, że chcecie więcej przekąsek, takich przekąsek, które idealnie sprawdzą się podczas wspólnego kibicowania. Wpadłem na pomysł, że idealną przekąską są przecież stripsy. Dlatego wracając z firmy, bezpośrednio pojechałem od razu na halę targową, kupiłem piersi z kurczaka, takie z wolnego wybiegu, kurczaki oczywiście, przygotowałem. Zaraz pokażę Wam, jak robię idealne domowe stripsy. Zapraszam. Nazywam się Grzegorz Caputa i uwielbiam smakować życie. Gotuję, jem, robię zdjęcia, filmy, piszę książki o gotowaniu. Chłonę wszystko, co mnie otacza. Stworzyłem Przepisy Joli, jeden z największych projektów kulinarnych w sieci. Moje życie zawodowe i moje pasje obracają się dookoła kuchni. Podróżuję w poszukiwaniu nowych doznań. Zapraszam Was do mojego świata pełnego przepisów, smaków i obrazów. Zacznijmy od najważniejszego, czyli od kurczaka. Potrzebujemy jedną podwójną pierś z kurczaka. Pamiętajcie, dla naszego zdrowia i bezpieczeństwa mięso z kurczaka przygotowujemy zawsze w rękawiczkach. Po ubraniu rękawiczek filety kroimy na plastry o grubości mniej więcej pół centymetra. Tak pokrojonego kurczaka przekładamy do sporej miski. Dolewamy 2 łyżki sosu sojowego, jasnego, 1 łyżkę ketchupu, dosypujemy 1 łyżkę papryki słodkiej, 1 łyżkę czosnku granulowanego i to, co najważniejsze, 2 szklanki maślanki. Teraz wszystko dokładnie mieszamy. Po wymieszaniu odkładamy kurczaka minimum na 30 minut. Pora wziąć drugą miskę, do której wsypujemy 2 szklanki mąki, 1 łyżkę ostrej papryki, 1 łyżkę białego pieprzu, pół łyżeczki proszku do pieczenia, 1 łyżkę soli i wszystko mieszamy. Pora rozgrzać tłuszcz. Będziemy potrzebowali sporą ilość oleju rzepakowego, tak żebyśmy mogli swobodnie usmażyć nasze stripsy. Gdy tłuszcz już jest nagrzany, wtedy wyciągamy kawałki naszego kurczaka i przekładamy do mąki z przyprawami. Kawałki kurczaka dokładnie panierujemy. Następnie stripsy smażymy partiami na rozgrzanym oleju. I tutaj bardzo ważna uwaga, nie nakładajcie za dużo kurczaka, dlatego, bo chcemy go usmażyć. Jeżeli nałożymy go bardzo dużo, obniżymy temperaturę oleju, on się będzie nam gotował, a chcemy, żeby nasza panierka była chrupiąca. Smażenie stripsów nie zajmuje dużo czasu. Smażymy po jednej i po drugiej stronie mniej więcej 4-5 minut.
Zaraz po usmażeniu przekładamy na ręcznik papierowy i odsączamy z nadmiaru tłuszczu. Tak przygotowane stripsy plus skrzydełka, na które przepis znajdziecie tutaj na przykład. To już taka fajna kurczakowa uczta. Jeżeli dodamy do tego na przykład krążki cebulowe, które przygotowywałem wczoraj, to mamy tak naprawdę super, super imprezę. Polecam, przygotujcie podwójne porcje. Te kurczaki znikają bardzo szybko. Ja zaraz rzucam się na moją porcję. A proszę Was o to, żebyście zostawili kciuka w górę, subskrybowali kanał i pisali, co chcecie zobaczyć w następnych odcinkach. Do zobaczenia.